Muszę zadzwonić Kryśki. Kurde, muszę ją opieprzyć. Tak mi mówiła, jedź do spa, jedź do spa. I co? Pojechała. No dobra. O, jest Kryśka. Proszę. Dobra. No. No cześć, Kryśka. Słuchaj, jestem taka na ciebie wściekła. No jak to czemu? Namówiłaś mnie na spa. Tak naprawdę to nie wytłumaczyłaś, co to znaczy spa. Co to jest w ogóle. No ale pojechałam, no dobra koleżanka, przyjaciółka mi radzi, no to jadę. No jak co było nie tak? Kochana, w ogóle nie znałam się na tym wszystkim, nie wiedziałam, co tam się dzieje. Słuchaj, pojechałam tam, no wiesz, dostałam pokój, no hotel, pięknie w pokoju, urządzone wszystko, no ładnie, pięknie. Ale kiedy mi już kazali na przykład przyjść, że zrobią mi jakąś tam maseczkę czy coś, no poszłam. Poszłam do pokoju i wyobraź sobie, przyszła kobieta, przyniosła całą miseczkę ogórków. No i gdzieś wyszła po coś, słuchaj. No tak, wyszła, no na chwilę wyszła, przecież nie zostawiła mnie tam na długo. Wyszła na chwilę. A ja patrzę, ogórki. Czy ja mam to zjeść? No dobra, zaczęłam jeść te ogórki, nie? Już prawie kończyłam ogórki, przyszła kobieta i na mnie. Co pani robi? No jak to co robię? No zjadłam ogórki, które mi pani postawiła. A co ja miałam z nimi zrobić? No jak to co? Ja chciałam pani zrobić maseczkę. Jaką maseczkę? Z ogórków? No tak, Kryśka, no a skąd ja mogłam wiedzieć, że się robi maseczki z ogórków? Maseczkę to ja wiem, że jak się nałoży maskę na twarz, to jest maska, nie? A nie maseczkę. No i wiesz, no i ta kosmetyczka, czy kto to tam był, ja nie wiem, czy pielęgniarka, czy pani doktor, wiesz, no ja nie wiem, kto tam obsługuje. Wiesz, ręce zaczęła rozkładać, mówi, no to co ja teraz pani zrobię, no za mało tych ogórków mam. A ja mówię, no to niech pani, no nie wiem, niech pani położy to, co jest, no. Położyła mi te ogórki, kazała mi leżeć z tymi ogórkami. Ty, tak pachniały, że ja się wkurzyłam i zjadłam do końca. Pościągałam i zjadłam do końca. No i kobieta przyszła, opierdalantus mi taki dała. Wygoniła mnie tam z tego pokoju swojego. No Krysiu, no wiesz, no ja jestem kobieta ze wsi, no skąd ja mogłam wiedzieć, że ogórki służą do takich rzeczy? No Krysiu, no wybacz, no. No ale dobra. Opowiem ci, kochana, teraz. Kazali mi tam pójść do następnego pokoju. Bo to tak, wiesz, kilka tych zabiegów mi robili. No i poszłam. Poszłam do pokoju.
I patrzę, taki przystojny mężczyzna, słuchaj. I mówi do mnie tak, no dzień dobry, dzień dobry, proszę, zapraszam panią, wiesz, taki uprzejmy, przystojny, no o matko, jaka ja byłam zachwycona, jaka ja byłam szczęśliwa, mówię ci. Ty, ja słucham, a on mówi, proszę się rozebrać. O nie, gościu, ja tu przyjechałam na wypoczynek, a nie zabawić się. Ty, jaką ja mu tam burę dałam, słuchaj. No tak, Kryśka, no kurde, no jak? Facet obcy mi proponuje, żebym ja mu się rozbierała? No daj ty spokój. On chce moje ciało oglądać? Wiesz, nie jestem za zgrabną kobietą, no i weź tu się przed obcym chłopem rozbieraj. Nie, nie zgodziłam się na to. Poszłam, wyszłam po prostu i powiedziałam, jest pan perfidny, ja tu przyjechałam do spa, a nie do burdelu, proszę pana. No jak to, Krysiu, no kurde, no a co to było, jak nie burdel? Co to było? Jak to? To ten pan miał mnie wymasować? Gołą? Nie, Krysiu, nie. Ja się nie piszę na coś takiego. Trudno. No i potem opowiem ci o kolejnym zabiegu. Nieudanym, słuchaj. Zawołali mnie na basen. No i tam na tym basenie były takie małe baseniki. I ta pani mówi, że mam wejść do tego basenika. Ja się patrzę, Kryśka, a tam się, kurna Olek, woda gotuje w tym. Ty, no oni zwariowali. No jak można kazać człowiekowi we wrzątek wsiadać? I oni uważają, że to jest, co to jest? Zabieg? Masaż? Co to jest? Kąpiel? No Krysiu, no przecież no daj ty spokój, no ja się wystraszyłam. I ja powiedziałam, że ja w życiu tam nie wejdę. Za żadne skarby, no jak, Kryśka? No co ty mówisz? Jakie jacuzzi? A co to jest jacuzzi? Co? W tym basenie woda bulgocze tylko? I taki jest masaż wodą. A kurde, Kryśka, to wiesz co, ja tam znowu rabanu narobiłam. Ja się nie mogę, no. Ty, ale kolejny. Znowu mnie gdzieś wysłali na jakiś tam, na coś, no wiesz, oni tam nazwy swoje strzelą, a ja nie bardzo wiem, o co chodzi, nie? No i wyobraź sobie, wysłali mnie na Nie wiem. Zachodzę do pomieszczenia, patrzę, a tam pełno błota w tym pomieszczeniu. Słuchaj, i oni mi każą włazić w to błoto. No zwariowali, totalnie zwariowali, do końca już. Ty wiesz? Ale ludzie tam byli w tym błocie też siedzieli, też się taplali. No jak te małe dzieci, słuchaj. No nie, nie pozwoliłam sobie na to. Powiedziałam, że nie będę się brudzić, nie będę się kąpać w żadnym błocie. Nic. Potem jeszcze chcieli mi zrobić też maseczkę z błota. No błotem chcieli mnie umazać, no. Jak nie chciałam wejść tam, to chcieli mnie umazać tym błotem, wyobraź sobie. No Krysiu, no ale no daj ty spokój, no jak? No co ty mówisz? To taki kolejny masaż miał być? Błotem? O matko, to ja nigdy, słuchaj, nie słyszałam, że takie masaże są. Widzisz, Krysiu, taka z ciebie przyjaciółka. Dlaczego ty mi tego wszystkiego nie powiedziałaś przed wyjazdem? O, mój kotek przyszedł zobacz, no przyszedł mnie odwiedzić. Kochanie, i jeszcze jedno ci opowiem. Jak wysłali mnie do jakiegoś małego pokoiku, znowu mi się kazali rozebrać. No ale pozwolili się obwiązać tam, wiesz, jakimś ręcznikiem czy czymś. No to ja poszłam. Poszłam tam, Krysiu, i ja otwieram drzwi, a tam normalnie jak w mikrofalówce. Słuchaj, oni mnie chcieli ugotować. Co oni ze mną tam chcieli zrobić? Pewno stwierdzili, że dużo mięsa to się przyda, nie? Na galaretę. No Krysiu, no jakżeż, no daj spokój, w taką gorączkę, w takie pomieszczenie miałam wejść. Krysiu, wiesz co? A jak mi przynieśli, słuchaj, tabletki, bo zaczęło mnie po tym wszystkim boleć, wiesz? Kręgosłup mnie zaczął boleć bardzo. No i przyszedł, wysłali mnie, przepraszam, wysłali mnie do lekarza. No i poszłam tam do lekarza i mówię, że mnie strasznie kręgosłup boli. No i lekarz mówi, że przepisze mi lekarstwo, które jak przyjmę, to po prostu przestanie mnie boleć, będę się lepiej czuła, będę mogła dalej wypoczywać. No tak, Krysiu, no tak, no i poszłam, wiesz, i dali mi jakieś takie, nie wiem co to było, takie, jak wyjęłam z paczuszki, z opakowania, to takie śliskie było, jakieś takie dziwne. I wzięłam to, pogryzłam, bo to tak smakowało jak świeczka. Wzięłam to, pogryzłam, popiłam, okropnie, to było niedobre, Krysia, jakie to było niedobre. No ale nic, no i potem <clears throat> spotkałam się z pielęgniarką, pielęgniarka się mnie pyta, czy pani się, znaczy ja nie wiem, czy to była pielęgniarka, no ale pyta się, czy pani już się dobrze czuje, czy przyjęła pani czopek.
Ja mówię, no zjadłam ten czopek, popiłam wodą, ale straszny był, taki jakiś mydlany, jakiś coś. A ona mówi, słucham? To pani czopek przyjęła doustnie? No tak, a jak miałam przyjąć? No lekarstwa się przyjmuje doustnie. No ale proszę panią, ale nie czopki. No chwileczkę, no to co ja miałam z tym czopkiem zrobić? No Krysiu, no a co ty byś zrobiła? No słuchaj. Co? No co ty opowiadasz? Jak to? No gdzie tam? No co ty? Tam z tyłu? Krysiu, no właśnie, ona też mi powiedziała, że powinnam sobie tam włożyć do tyłu. A ja ją zbeształam, słuchaj, zrównałam ją z ziemią tam. Daj ty spokój, takiego rabanu, Krysiu, narobiłam. W tym całym spa. Wyobraź sobie, kochana, że oni mnie tam wzięli, spakowali i kazali mi jechać w ciortu matry, żebym ja tam więcej nie wracała. Bo takiej klientki, takiej pacjentki to oni nigdy w życiu nie mieli. Żeby im ogórki z maseczki zjadała, żeby im czopki wypijała z herbatą. No, daj spokój, Krysiu, no i przyjechałam, kochana, i jestem na ciebie wściekła, bo nie powiedziałaś mi, że takie rzeczy tam będą. Ja myślałam, że będą, wiesz, dancingi, że kogoś sobie poznam. No Krysiu, no ale przecież mówiłam ci już, no przecież wiesz, że ja jestem baba ze wsi. Ja nie znam takich rzeczy. Mnie trzeba do tego przygotowywać. Krysiu, wiesz co? Ty mnie już więcej nie namawiaj na żadne spa, na żadne wycieczki, na żadne nic. Ja sobie sama znajdę. Sama sobie pojadę, nie wiem gdzie. No dobra. No to trzymaj się, Krysiu. No ale więcej, więcej mnie do niczego nie namawiaj. No to pa, na razie, pa. Moi kochani, jak wam się podobała moja rozmowa z Kryśką? No właśnie, dlatego zachęcam was do oglądania moich filmików, na których będę właśnie nagrywać takie rozmowy z Kryśką. Staram się śmieszne, ale zobaczymy, jak się uda. Więc zachęcam Was do subskrybowania, do dawania komentarzy, a może nawet propozycji, o czym mam rozmawiać z Kryśką. No i oczywiście kciuków do góry, bo jak na dół, może się urwać, jak pójdzie na dół, nie? Niech on lepiej będzie do góry.